Cześć wszystkim. Witam w kolejnym rozpakowaniu srebra. Tym razem taka paczuszka, no nie do końca kopertowa, skrywająca 3 uncje Brytanii. Akurat w tym przypadku zamówiłem ze szlachetnych inwestycji, bo mieli najlepsze ceny. No i przekonajmy się, czy było warto. Najpierw trzeba otworzyć, pozbyć się czarnej folii. Co prawda kilka dni czekałem, zanim zostanie to wysłane, ale biorąc pod uwagę, jaka jest teraz cena srebra, to nawet interes dobry, bo chcąc zamówić na dniu dzisiejszym, musiałbym zapłacić o te kilka złotych więcej. A tak, kilka złotych zostało w kieszeni. Ok. Fakturka. No i folia bąbelkowa z monetami. Ciekawe w sumie, czy monety są w kapslach, czy takie po prostu same w folii. Zaraz się przekonamy. Już je tam powoli widać. Z tego co widzę, wszystkie są w kapselku. Bardzo dobrze. No i sobie popatrzmy na nie. Bardzo piękna monetka. Super się prezentuje. To większych zarysowań czy śladów nie ma. Tutaj podobnie również ładnie się prezentuje. Zobaczmy dwie pozostałe. To także wygląda super. Żadnych też milk spotów czy tym podobnych śladów nie ma. No i ostatnia. Również ładna, nieskazitelna. Monetki te zasilą moją kolekcję, przy czym jedna z nich nie jest dla mnie. Tak więc dwie zasilą moją kolekcję. I co? Dzięki za oglądanie. Do następnego. Cześć.